Tak, moi drodzy, Francja hotel. Rezerwacja zrobiona wcześniej, ale musiałem się wrócić po 65 centów, ponieważ klimatyczne. Okay, I have 65, yeah? <laughs>
The tax.
What is the taxa? What is this?
Tax local.
Ah, local.
Local. Local tax.
Yeah, my chef reserved.
Room, no problem.
Yeah, okay.
Your chef, booking, no problem.
Yeah. Booking, okay.
Mais tax, no booking.
No, tax no booking.
No booking.
This is no Rechnung, yeah?
Alors,
This is
Alors, your room, one,
111, okay.
Access code room.
Code.
Your room here.
Yeah.
Là.
Okay.
Alors, one second. Alors, ça, c'est bon. Imprimé. Your chef.
Yeah, okay. Thank You.
Room.
Okay.
The tax.
Taxa.
Voilà.
Okay. <laughs> Okay. 65.
Voilà.
65 cents.
Cents, oui.
I take. I give you two. Easy, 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 easy.
Sorry.
No stress, no stress. Okay, thank you. Merci beaucoup.
Merci.
Bonsoir. Takie jajka, moi drodzy. 65 centów trzeba dodatkowo zapłacić, ponieważ to jest taksa, czyli za lokal dodatkowo, ale został wypisany rachunek. My mamy pokój 111, więc idziemy zobaczyć, jaki ten pokój. 90, 92, 03. Okay. No, elegancki. Dwa łóżka. No, elegancki pokój. Także Andrzejku, dziękuję za rezerwację fajną. Tutaj umywalka. I co dalej? Tutaj mamy prysznic. Jest taki natrysk. Tak trochę toaleta. Za 50 euro taki standard. Taki sen. Ale jesteśmy na dole Paryżu. Także. Ale te ledy fajne, nie? Takie eleganckie. Telewizor, ale nie oglądam telewizora. No i tyle, no. Także pozdrawiam, moi drodzy. Pamiętajcie jeszcze, mimo to, że się zrobi rezerwację, trzeba zapłacić taksę, czyli opłata lokalu. No nie jest tak hop siup, jak sobie myślicie. No. Czyli takie klimatyczne. Za wszystko trzeba płacić. Normalne pierniczki jedne. Trzymajcie się, dobrej nocy.